No co tam, synek?
Cześć Stanley. Mówiłeś, że którego idziesz się tam do wujka?
Dwudziestego szóstego. Po świętach, no.
A... No, słuchaj, a później macie jakieś plany, czy nie?
Nie, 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 nie.
Bo na niedzielę Wicia zbiera listę osób, bo ona będzie salę rezerwowała, bo urządza chrzciny Sisusi.
No, no, no to nie wiem, na chrzciny Sisusi idziemy? No tak Kamcio mówi.
Ja nie mam z tym nic wspólnego, to Wicia wymyśliła.
On nie ma nic, to Wicia wymyśliła, on nie ma nic z tym wspólnego. A gdzie to będzie, tam w Sieniawie?
To, nie, ta w Radzyminie znalazła księdza jakiegoś.
A, brat...
Nie wiem, jak ona się z nim dogadała, ale chyba musiała fajnie mu zapłacić. Bo...
No, i psa będziesz chcieć, tak? No tak, tak mówi Kamcio.
No, bo... Bo on...
Jakiś taki ksiądz od innej pewnie tej, tak?
Bo to...
<laughs> Jak cię wkręca, no to co? Ja to opowiadam Danusia. <laughs>
Co się Dan Danusia zdenerwowałaś się?
Dziadzio na chrzciny przyjdzie do ciebie, no.
No. Sisi, no.
Czyli widzimy się. Fotograf będzie, to sobie te zdjęcia porobimy.
No, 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 no super.
Po prostu okazja, żeby się rodzinnie spotkać. Nieważne jaka przyczyna.
Nie no, jasne, jasne, ale do Radzymina możemy przyjechać.
Dobrze. Nie umiesz wytrzymać. Cię dopiero rozkręcałem. Ty nie wiesz, jak ja bym moją mamę wkręcił.